Loopy, czyli lopy. Jedziemy. Zrobimy to tak, jak ostatnim razem. Ja zrobię bicik, zrobię go pierw powolniej, potem zrobię go trochę szybciej. Tu zaraz pojawi się taki magiczny napis, w którym będzie rozpisany ten beat. Zanalizujecie go sobie, zanalizujecie to, co ja robię i postaracie się to powtórzyć. Jedziemy z pierwszym dźwiękiem, jaki dzisiaj poznaliśmy, Horse Clap. Bicik leci tak. Robimy go powolniej. Ok, fajnie. Drugim dźwiękiem, jaki poznaliśmy w tym pakiecie, jest klik. Również zrobię go w normalnym tempie, a później zjadę w dół. Znów będzie tutaj tablica zaraz, która się pojawi. Zanalizujecie ją i postaracie się to powtórzyć. To jedziemy. Jeszcze raz. Jedziemy wolniej. Trzecim dźwiękiem, jaki poznaliśmy, jest mega super hiper dźwięk Crumb Scratch. Prostą pętlę zrobię. Wsłuchajcie się w nią. Jedziemy. Jedziemy wolniej.
Dzięki wielkie za wysłuchanie. Trenujcie, nie próżnujcie. Spotkamy się na jakiejś bitwie lub na moich warsztatach. I moc jest z wami, pamiętajcie o tym. <laughs> Cieszę się w ogóle, że mnie słuchacie i że nie marnujecie swojego czasu, tylko rozwijacie swoją pasję. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Zobaczymy się niebawem w następnych lekcjach. Ciao!